A teraz będziemy cię napierdalać, jak psa nie mamy.
Dobra.
Będziesz kurwa puchno w oczach! Śpiewaj!
Wyj*bią Maciusia dzisiaj z domu, kurwa, wyj*bią go.
Chcesz być następny?
Matka go dzisiaj wypierdoli.
To, że psa tu nie ma, nie znaczy, że sam ci tego fiuta nie odgryzę, więc kurwa
Wyj*bią go.
Idziemy do niego.
No nie, bez przesady.
To kurwy! To wszystko co wiesz, albo cię odpierdolimy.
Już powiedziałem.
Furia.
Które kolano wybieram, już dostaniesz ręce. Które kolano?
Fajny wąsik.
Kolano, które zdania nie zmieniaj.
Co które?
Kolano, które?
Co które?
Wybieraj kolano. Ręce dostaniesz.
O, to prawdziwa?
Kurwa zabawkowa.
Ale se jaja z was robi.
Kurwa nie wytrzymam!
Łe.
Kurwa! Kurwa!
Łe.
Kurwa nie wytrzymam! Dobra!
Maciek,
Kurwa nie! Se wyjdzie!
Maciek, Wierć Maciek, po kolanach.
Spokojnie!